Siemaneczko na kanale Do Roboty. Dzisiaj wjechaliśmy na niewielką inwestycję, trzydzieści osiem metrów. Mamy sprzęt, jest Krzychu z kanału Remont for You.
Witam.
Witam Cię serdecznie. Słyszałem o Twojej inwestycji na Twoim kanale, ale powiedz mi więcej, co dzisiaj będziemy działać.
Dzisiaj planujemy demolkę. Wojtek się tutaj dobrze przygotował na nią. Od tego trzeba zacząć, no bo to jest stare mieszkanie, trzeba je doprowadzić do takiego porządku, żeby co nieco wyburzyć, co nieco wyrównać i dopiero można zrobić wykończenie.
Dokąd poleci? I drugie pytanie, jak można być tak przystojnym i inteligentnym jednocześnie?
<laughs> I prawie bogatym.
<laughs>
<laughs> Tego nie wiem. <laughs>
Słyszałem, że takie komentarze również się pod Twoimi odcinkami pojawiały, ale jak dalej nie znasz odpowiedzi, może dzisiaj ją y, znajdziemy w tym odcinku, ale znajdziemy też odpowiedź, jak ta demolka będzie przebiegała.
No tutaj już zacząłem sobie wynosić powoli parkiet. Generalnie jest troszeczkę tak posprzątane. Najgrubsze rzeczy, czyli wywalenie futryn, wywalenie ścian, skucie posadzek zostawiłem tutaj na naszą wspólną robotę.
Ja mam też specjalistyczny sprzęt marki Hilti. Specjalnie go dla Ciebie przywiozłem po to, żeby go przetestować na tej budowie. Wiedziałem, że potrzebujesz solidnej pomocy, czyli mojej i solidnego sprzętu, czyli Hilti. Będziemy to już za chwilkę otwierać, testować, wyburzać te ściany i po pierwsze będziemy rozmawiali jak zawsze na kanale Do Roboty o robocie, czyli o pracy samej w sobie, o pracy przy remontach, a po drugie poruszymy również tematy, jak taki remont można na własną rękę wykonać u siebie, na przykład nie zatrudniając ekipy remontowej, tylko działając w jednoosobowym składzie.
W pojedynkę.
Co trzeba, jakie pozwolenia, jakie projekty, jakie pieniądze są potrzebne, żeby takie mieszkanko zrobić, wykończyć, wyremontować. Więc co? No, no rozpierducha przed nami.
Tak, bierzemy się do roboty.
Bierzemy się do roboty. Wyjmujemy sprzęt. Mamy tutaj do dyspozycji yy, na przykład taki młot wielki, ale akumulatorowy, yy, czyli nie potrzebujemy prądu, bo go tutaj nie ma.
E, Prąd jest, ale w jednym miejscu no, musi być nawet do ładowania akumulatorów, chyba że będziemy ładować w domu e, i jedziemy sobie na robotę, gdzie nie ma prądu. No, często akurat takie narzędzia się przydają akumulatorowe przy instalacjach. Jeżeli jakiś elektryk robi przyłącze, gdzie tego prądu jeszcze nie ma, bo dopiero będzie go przeprowadzał, a musi jakieś otwory poprzewiercać, no to albo agregat, albo po prostu narzędzia akumulatorowe.
Dzisiaj zdecydowanie robota będzie grubsza, no bo wyburzamy ściany, więc ten sprzęt też musi mieć moc, więc też to sprawdzimy. Od których ścian będziemy zaczynać, żeby już też tak nie gadać, nie gadać, tylko coś robić.
Myślę, że zaczniemy powoli od futryn, będziemy sobie wywalać na początek futryny, a później zaczniemy sobie wywalać ściany.
Ale to jest jakaś, ja myślałem, że taka płytka, płytka jest, a to jest dość...
No, będzie okazja, żeby przetestować sprzęt. Ogólnie to jest budynek z lat siedemdziesiątych, czyli to kiedyś była taka technologia, tutaj są bloczki takie sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, podobne do dzisiejszego Ytonga, tylko że troszeczkę większe.
W miarę lekkie, gabarytowo trochę duże. Myślę, że przy kuciu też nie będzie jakiegoś tam dramatu. Podejrzewam, że dużo trudniej będzie skuć posadzkę, ale no zobaczymy.
To zostawiamy tą ścianę.
Tak, to są ściany nośne, to są ściany działowe, e, które możemy wyburzyć. I ogólnie jak jesteśmy już e, przy tym, co możemy robić, co nie możemy, no to też wspominałem o tym na swoim kanale, że takie remonty, takie wyburzenia grube, no trzeba zgłaszać po prostu do spółdzielni, akurat w moim przypadku.
No właśnie czekaliśmy też z tym tematem, bo Krzychu mówi, robimy wszystko na legalu, czekamy aż spółdzielnia klepnie. Czyli co, musimy jakiś papier z projektem?
E, tak, dostaję, dostajemy papier, ja musiałem zrobić też taki odręczny projekt, akurat u mnie to przeszło, które ściany chcę wywalić i które chcę postawić na nowo. Czyli generalnie wszystkie te nośne, e, przepraszam, te działowe lecą e, i w, zgodnie z tym projektem odręcznym tam e, spółdzielnia musi sprawdzić, czy one są faktycznie działowe e, na tych swoich planach. Jeżeli tak, no to po prostu pozwalają wyburzyć.
I to nie trzeba mieć specjalistycznej ekipy, można robić projekt tak, jak mówisz, nie trzeba mieć projektanta.
No, w, w Polsce generalnie można wiele rzeczy robić systemem gospodarczym.
Okej. Czyli, czyli warto też z tego korzystać.
<laughs> Tak to się ładnie mówi.
No dobra, no to wyjmujemy sprzęt, co do tego jeszcze piła szablasta pewnie.
Piła szablasta tak, ja mam taki patent, że po prostu przecinamy futrynę w połowie, odginamy sobie, wywalamy, no i idzie to w miarę szybko.
I kujemy. Na cztery ręce to zaraz będą puste tutaj pomieszczenia. <laughs> To poszło tak ładnie, że się przestraszyłem, że całą ścianę przetniesz. Często lubię robić samemu takie rzeczy, ale często właśnie jest problem z tym sprzętem, nie? Że nie ma odpowiedniego sprzętu do odpowiedniej robót i później siedzisz z tym majzelkiem, z tym młoteczkiem i wycinasz taką futrynę sześć godzin.
Tak.
Coś, co robimy teraz w piętnaście minut. I co? Teraz będzie...
No, wal, walisz tu i tak, jak, jak się wbijesz, to odegnij i wtedy to powinno być, wiesz.
Gdzie? O, futryny lecą jak złote. O, lubię demolkę, lubię demolkę. Powoli wywalamy. A.
Panie Krzysztofie, teraz ci chyba zapakuję drugi ten, drugi młot.
No tak, będziemy na dwa moty jechać.
Na dwa młoty jedziemy. To jest też dobre, że te akumulatory można z łatwością przepinać, bo każdy jest pasujący do innych sprzętów tej marki. Jedną baterię już podłączyliśmy do ładowarki. Piła szablasta nam teraz nie będzie potrzebna, więc z niej weźmiemy akumulator do drugiej wiertarki, do drugiego młota.
A jak już jesteśmy przy zasilaniu, to jeszcze Wam podpowiem, drodzy widzowie, że jeżeli robicie takie rzeczy, to najlepiej zrobić porządek na samym początku z prądem, czyli zrobić sobie jedno gniazdo yy, po prostu osobne, a w całym mieszkaniu te stare przewody, które wystają właśnie tutaj, czy gdzieś na dole, po prostu odciąć zasilanie, bo praca wtedy będzie bezpieczniejsza.
No tak, nie boimy się, że taki przewód, który tu na przykład wisi, może nas popieścić. I ważne jest B H P, o tym pamiętajcie. Nawet jak pracujecie w domu, no to nie jest to żadnym widzimisię, że kask jest warty uwagi. Buty z metalowym noskiem, okulary. Robicie to dla własnego bezpieczeństwa, po to, żeby w tym mieszkaniu wyremontowanym móc jeszcze pożyć chwilę, nie?
<laughs> Dokładnie.
Tak też można.
Sąsiedzi nas zabiją. <laughs>
Krzysiu, a po co my to wszystko wyburzamy w ogóle?
Po co wyburzamy? Wiesz co, generalnie e, ściany są e, nie w takich standardach, które obowiązują obecnie. Czyli tutaj generalnie ten narożnik uciekał cztery centymetry od pionu na całej długości ściany. Podobnie jest z tym narożnikiem, z tamtym, z tamtym i tak dalej. Można to wyrównać, można zastosować jakiś system, słuchaj, zabudowy, którym to wszystko wyrównamy. Ale powiem szczerze, że to jest granie warta świeczki, bo wtedy z trzydziestu ośmiu metrów kwadratowych zrobi nam się trzydzieści pięć metrów kwadratowych i to będzie po prostu za dużo.
A tu będziesz co, ścianki na nowo kładł?
Słucham?
Ścianki będziesz na nowo.
Tak, no generalnie tu się nic nie zmieni. Sypialnia będzie w tym miejscu, łazienka będzie połączona z toaletą, no i kuchnia będzie też w tym samym miejscu.
To dziwne, dużo, dużo roboty jak dla mnie się wydaje.
Taki plan.
Najpierw to wyburzyć, wynieść, wywieźć, później postawić na nowo, ale co, też takich bloczków?
Nie, sucha zabudowa, czyli płyty kartonowo-gipsowe na stelażu.
I nie będzie słychać w kuchni, jak się drapiesz po tyłku w sypialni?
No podejrzewam, że nawet tutaj też słychać, ale no nie, jak się dobrze to zrobi, dobrze wygłuszy, to nie powinno być.
Ale podwójna płyta na stronie, czy?
Tak. I wełna w środku wygłuszająca, specjalna taka.
Podwójna. Mhm, czyli trzeba będzie cicho siedzieć w toalecie, mimo wszystko.
Także.
Jak to jest, że ty jednym strzałem wyłamujesz, kurczę, ściany wielkości trzech metrów kwadratowych?
Doświadczenie.
No właśnie, to wiem, ale skąd, skąd nabyć takie doświadczenie?
No, lata pracy. Generalnie tutaj jest kwestia, że ona była jakby do, domurowana do e, ściany nośnej, a tutaj murowane to wszystko jest tak na e, tak zwaną przekładkę, czyli tutaj ciężej po prostu odkuć taki jeden duży kawałek, dlatego akurat to spadło. A propos B H P i butów z noskiem. <laughs>
A, myślałem, że będzie żart jakiś.
A nie, no nie będzie. A co miał być?
No nie wiem, bo powiedziałeś, a propos,
A propos B H P i butów z noskiem, bo spadło tutaj właśnie, nie?
to zakończyłeś tak.
A tak, no, to możesz zrobić cięcie. <laughs> Matko. Ojej. Ty, Wojtek, ale kuchnia to miała zostać.
To tak to? Nie wiem, myślałem, że wszystkie. No to się, to się odmuruje, no.
No innego wyjścia nie ma.
To się odmuruje. Ważnie, czy?
Nie, no żartuję.
<laughs> Czyli lecieć wszystkie?
<laughs> Dokładnie.
Dobra. Się przestraszyłem, już myślałem, że chciałem ten, zaprawę tu rozrabiać. A idzie nam ta robota, co Krzychu?
Idzie, idzie. Myślałem, że będziemy do wieczora siedzieć, ale z pomocą Wojtka to do dwunastej tematu nie ma.
No. Ja mówię, przyjadę tutaj z rana do Pabianic, wjeżdżamy, robimy robotę. O, a, pod, a podłogę też będziemy?
Kurde, płytki miały zostać.
O, ja myślałem, że to linoleum. Ja tak, Krzychu, najbardziej lubię w remontach właśnie. Ta demolka tak szybko idzie, nie?
Tak.
Zawsze. Mówisz, kurde, kupię mieszkanie. Demolkę zrobiłem, w jeden dzień nie ma ścian, nic nie ma. A później to się tak ciągnie i ciągnie, nie?
Tak, trzeba to wszystko odbudowywać, prostować.
No.
To położymy obok kontenera.
No, bo to się zaraz komuś przyda, mówię ci.
No, tego piekarnika już nie ma.
Już nie ma.
Tak.
<laughs> No, mówię, szybka akcja. A Krzychu chciał wrzucać to wszystko do tego, do kontenera. Ja mówię, po co to miejsce zajmować? Zaraz ktoś się tym zaopiekuje.
Już nam się zrobiła, Krzysiek, taka trochę przestrzeń loftowa, nie?
Tak jest.
Mamy tutaj już yy, sypialnię połączoną z kuchnią, to taki dość innowacyjny pomysł.
No w sumie nowoczesny.
<laughs> Nieważne, ale jak właśnie tak wygląda, czy lepiej kupić właśnie takie mieszkanie yy, w stanie agonalnym, że tylko granat rzucić i, i powiedzmy odbudować, czy lepiej na przykład iść w deweloperkę, nie?
<laughs>
Jak według Ciebie?
Według mnie wygodniej i taniej jest po prostu, jeżeli chodzi o remont, tak? Niekoniecznie o sam zakup mieszkania, oczywiście deweloperka, tak? No bo mamy jakieś tam proste tynki, proste e, podłogi, sufity i tak dalej, i tak dalej. No tutaj, żeby doprowadzić do tej prostoty, no to trzeba dużo czasu, pieniędzy włożyć, nie? Także to dużo osób kupuje tańsze mieszkanie e, z rynku wtórnego, bo właśnie też tak e, przelicza to na kilka sposobów, ale w sumie to tak taniej nie wychodzi dużo, nie?
No właśnie. Chyba że robić to pod flipa, zaciągnąć to tylko jakąś gładzią delikatną, pomalować pędzelkiem yy, i, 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 i puszczać dalej sto tysięcy drożej.
Wybiałkować i... <laughs>
No wiesz, robiliśmy odcinek o flipach, pokazywaliśmy to na przykład z Kubą Midlem, więc też tak można robić i też tak ludzie robią, no ale jak robisz pod sprzedaż, pod siebie na przykład, czy pod wynajem, no to warto już zainwestować, żeby to było już tak na lata i zrobione, nie?
Tak, tak. No też jestem takiego zdania, że lepiej po prostu właśnie zrobić to raz, a porządnie, żeby na długie lata to starczyło. Ja to kiedyś porównałem w jednym moim filmie do odrestaurowywania starego samochodu. Masz jakiś stary, zabytkowy samochód, no i żeby to zrobić dobrze, żeby fajnie wyglądało, no to musisz dużo czasu i kasy włożyć, nie? Ale...
Robiłem odcinek ostatnio o odrestaurowywaniu tapicerki w samochodzie, więc śmiało możecie go zobaczyć. Więc też i dużo pracy, i dużo czasu, i dużo pieniędzy <laughs> wchłania, że czasem można samochód nowy kupić, może nie nowy, ale kilkuletni za cenę samej tapicerki na przykład w jakimś lepszym czy starszym samochodzie, nie?
No właśnie.
Więc tak to też wygląda. No i kupa roboty, najpierw trzeba ten gruz wynieść, za chwilę wnieść te wszystkie tongi, czy, czy, czy choćby płyty, czy, czy stelaże.
Tak.
No jest kupa roboty, no ale content się kręci, bo, bo Krzysiu, jak dobrze wiecie, wszystko będzie pokazywał na swoim kanale. Ja Krzyśkowi kiedyś też, czy pomogłem, czy nie pomogłem, po prostu stworzyliśmy już kilka materiałów, które, e, no przeogromna ilość wyświetleń, ponad miliony wyświetleń.
No, tam ten odcinek z glazurnikiem u Ciebie to był chyba na czasie, pamiętam, też na tej karcie na czasie, on ma chyba z milion wyświetleń.
Tak.
No i pierwszy odcinek, jak u mnie byłeś wtedy jeszcze, jak y, miałem pracowników, to było ze trzy cztery lata temu, no to pamiętam w jedną noc to mi doszło ponad tysiąc subskrypcji, nie? Także po jednym takim odcinku, no to taka pomoc naprawdę spoko.
No, no.
I to jeszcze w czasach, kiedy nie było shortów na YouTubie i tak dalej, i tak dalej, gdzie te teraz na przykład tysiąc subskrypcji to czasami po jednym shorcie jakimś wiralowym może dojść, nie?
Rozwija się. No. Wtedy tak łatwo nie było, jak się robiło sukcesywnie materiały po dwadzieścia trzydzieści minut, a tych subskrybentów nie przybyło.
Tak.
Jeśli chcecie, żebym Wam tak pomóc w tym, w tym kierunku, żebyście też zdobywali subskrybentów, w opisie macie też link i też takie rzeczy działam. No a teraz, Krzychu, głównie shorty, jak widziałem na, na kanale.
No tak, w zeszłym roku się trochę tak przebranżowiłem, trochę taki content zacząłem robić humorystyczny, faktycznie tych subów przychodzi i tak dalej, i tak dalej, ale zauważyłem właśnie, że widzom brakuje tego starego mojego contentu, tego, tych remontów, porad i tak dalej, dlatego po prostu zdecydowałem się, żeby Po prostu no, zainwestować też w sumie dla widzów można powiedzieć, żeby mieli co oglądać, nie?
Jeśli się nie mylę, to chyba masz więcej wyświetleń ode mnie, ale to już <laughs> ukryję, ale, ale masz shorty po, po, po kilka milionów, więc, więc, więc no nic, biorę się do roboty, żeby też tyle wyświetleń dobić, nie?
<laughs> No, osta- no są takie, są, no.
Co prawda mam o, o chyba dwieście tysięcy subskrybentów więcej, ty masz więcej wyświetleń, więc dlatego się krosujemy, robimy fajne rzeczy wspólnie, żebyście wy też mogli zaczerpnąć jakichś fajnych informacji, radości i rozrywki. My też rozrywki mamy co niemiara dzisiaj.
Tak jest.
Burzymy dalej.
Nie wiem jeszcze, jakie będą to drzwi, czy będą suwane takie, bo ostatnio widziałem u kolegi patent, że on, y, drzwi się chowały w ścianę.
Ścianę.
I zarąbista sprawa przy tak małym mieszkaniu.
No jak się robi ścianę od podstaw, no to
No, ale nie wiem, ile czy trzeba czekać na te kasety. Jeżeli za długo, to po prostu będą normalne. I ja mam u siebie w domu akurat na piętrze też drzwi takie szklane, żeby światła więcej wpadało, nie?
mi się szczerze powiedziawszy wydaje, że czasem na te udziwnione rzeczy krócej się czeka, bo rzadziej schodzą i one po prostu są.
Może tak być.
Ja, ja mam na dole drzwi ukryte, no i czekałem na nie trzy dni, a na takie zwykłe z marketu, powiedzmy, jakiejś dobrej jakości, to czekałem kurczę miesiąc czy półtorej, bo one schodzą, wiesz, jest przemiał, ale, ale za szybko schodzą. No.
Pamiętam, praktycznie jak na dole w łazience mówiłem ci, że muszą być drzwi od razu, to żeś z dnia na dzień załatwił, nie?
Tak, załatwiłem z dnia na dzień i z dnia na dzień też montowaliśmy. Jeśli nie widzieliście odcinka o drzwiach ukrytych, to koniecznie zobaczcie. I o łazienkach, które Krzychu robił, też zobaczcie. Wszystkie odcinki oglądajcie na kanale do, do roboty. W ogóle subskrybujcie ten kanał, bo może jeszcze tego nie robicie. Tak jak mówią statystyki, że tylko trzydzieści parę procent oglądających subskrybuje kanał do roboty, więc tymczasem szybciutko klikajcie w subskrypcję.
Nic to nie kosztuje, a pomaga się rozwijać twórcom.
Właśnie, patrzcie. Żebym miał tyle siły na obiadek w ogóle i pieniążków, nie? Tu się natknęliśmy na nie lada niespodziankę. Ściana betonowa. W gąszczu tych wszystkich ścian z jakichś takich dziwnych materiałów. Czemu to jest beton?
Wiesz co, no dziwne generalnie. Yy, powiem Ci szczerze, że trochę takich wyburzeń już zrobiłem i generalnie mogę powiedzieć tylko tyle, że co blok to różna technologia. Też spotkałem się swojego czasu z takim rozwiązaniem, że yy, jeżeli chodzi o łazienki, to dźwigiem były wstawiane całe prefabrykowane kabiny. Czyli one po prostu wchodziły sobie, yy, były stawiane i to był już koniec.
Okej, czyli na fabryce były już robione instalacje, wszystko, żeby, żeby to już było na gotowo.
Tak.
No.
A później jak to stawiali, to czasami też tego nikt nie kontrolował. Wiadomo, że no czasy tego budownictwa wielkopłytowego no to były dosyć takie trochę dziwne. E, na przykład mam jeszcze taką jedną anegdotkę u moich znajomych w bloku. E, jedne, e, mają drzwi wejściowe do salonu, na środku jakby ściany. Wszędzie w pionach są z boku, no bo tak trochę dziwnie to wygląda, żeby były na środku. U nich są na środku i okazało się prawdopodobnie, że jak stawiali tą płytę prefabrykowaną, no to obrócili ją <laughs> Ktoś tego nie zauważył, przyspawali, zabetonowali i tak zostało, nie?
Okej. <laughs> No właśnie chciałem o to spytać, jak tak mówisz, że tutaj wszystkie ściany były krzywe.
<laughs> Naprawdę.
Ja wiem, że jak, jak ja robiłem remont u mojego taty, to pamiętam, że sufit tu był e, tyle, a od sufitu płytę się kładła, a z drugiej strony aż tyle. E,
No zobacz tutaj na przykład masz też takie, nie? No.
no, ale czy, co to ci ludzie, co, co, pijani byli, nie wiedzieli co robią, czy nikt tego nie kontrolował?
To być, być może też, ale no to, to były czasy budownictwa takiego, no można powiedzieć, szybkiego, bardzo takiego dynamicznego, po prostu wszystko szło szybko, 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 oddawało się jakieś tam tematy. Gdzieś rozmawiając ze swoimi starszymi kolegami po fachu, z którymi miałem kontakt, oni przy takim budownictwie uczestniczyli, no to tematy były tego typu, że na przykład w zimę przy minus dwudziestu się barierki olejną malowało, bo trzeba było, termin był do końca roku, trzeba było to na przykład oddać, no i praktykanci malowali. Podejrzewam, że na dziewięćdziesiąt procent tutaj te ściany też praktykanci murowali, a fachowcy no, może mieli inne zajęcia <laughs> na budowie.
Pauzę kręcili.
<laughs>
Ale czy to nie jest tak, że teraz jest podobnie w deweloperce, że kurczę budują, wiesz, na, na umór, na szybko, żeby tylko zdążyć z terminami i, i to też się tak właśnie...
Eee, tak, czasami tak się zdarza, aczkolwiek to też nie, nie można generalizować, bo deweloperka deweloperce nie jest równa i czasami też spotykałem się z takimi mieszkaniami, gdzie faktycznie wszedłem, zobaczyłem tynki, mówię wow, wylewki spoko, wszystko ładnie, pięknie, okej. No a czasami wchodziło się do, tak, takie, do takiego mieszkania deweloperskiego, gdzie praktycznie zakręciłeś się na pięcie, robiłeś dziurę w jastrychu, bo, <laughs> bo była tak słaba domieszka cementu do, do piachu.
No.
No i to tak różnie bywa, nie?
Okej, no albo zalane piwnice, zalane po każdym deszczu parkingi podziemne, no...
Tak, tak, tak. Często to się zdarza. Ostatnio też y, trochę y, pomagam koledze szukać mieszkania, bo on też tak z nim jeżdżę, żebym tam sprawdził co i jak. No i nieraz te deweloperki oglądam, no to czasami po prostu wchodzimy i od razu wychodzimy, tylko mu kiwam głową, że tu nie, tu nie, tu, tu nie kupuj.
<laughs> Tu nie kupuj.
<laughs>
Lepiej tutaj sobie popracuj. To wiesz, że to już stoi pięćdziesiąt lat, nie?
Tak.
No to, to na razie się raczej nie zawali.
No i są też pewne zalety takich mieszkań, na przykład one są też już głęboko wkomponowane w całą infrastrukturę, czyli są gdzieś na przykład po środku, mamy gdzieś blisko przedszkole, jakieś supermarkety i tak dalej, i tak dalej. Deweloperki często są gdzieś budowane na uboczach miasta, czyli wszędzie masz daleko, tak więc to są atuty tych bloków, które niekiedy nie mają bloki nowe, nie?
Mhm. Pabianice i cena takiego czterdziestometrowego mieszkanka?
A czy to konkretnie kosztowało dwieście dziesięć tysięcy?
dwieście dziesięć tysięcy, trzydzieści osiem metrów.
Tak.
W stanie takim, jaki w sumie nie widzieliście, bo możecie zobaczyć stan na kanale Krzyśka, bo tam było wcześniej powiedzmy troszkę inaczej niż dzisiaj, jak weszliśmy.
Tak. No stan taki, że nie było remontowane pięćdziesiąt lat, bo to jest blok z lat siedemdziesiątych.
Okej, i tak od początku ktoś sobie żył.
No. Być może, jeżeli to by było czwarte piętro, trzecie, no to też trochę inna lokalizacja, to pewnie dałoby się wyrwać tam gdzieś za jakieś może, nie wiem, sto osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, bo takie mieszkania też widziałem ostatnio na ogłoszeniach, ale tu mi zależało na tym, żeby był parter, może jak przyjedziesz, żebyś nie miał daleko do kontenera.
Mhm. No właśnie, no, no ja też, ja też mam jakieś, wiecie, zasady, nie? Tutaj.
<laughs> Rider swój Boże, nie? Bo Krzychu, bo, bo patrzę odcinek Krzycha, że kupił właśnie mieszkanie.
Byle czego tutaj się nie, nie łapiesz.
Ja mówię, no musimy tu coś robić, muszę tu wjechać, nie? Dzwonię do Krzycha, pomóc ci coś? A on mówi, no, że wyburzanie, żeby szuka takiego jelenia, który będzie nosił gruz i wyburzał ścianę. Mówię, no to jestem. O kurde. Dokąd poleci? No i zwalona.
Tylko kto to teraz wyniesie?
Idziemy na obiad, co? <laughs> Idziemy na obiad. Nie no, teraz sobie podkujemy to, to będzie, wiesz, łatwiej niż... Nie łatwiej. Niż trudniej.
O, uwaga.
No. No, panie. Partnerem odcinka oczywiście jest Hilti, ale jestem pod mega wrażeniem y, mocy tego sprzętu i wytrzymałości akumulatora, nie?
Tak, cały czas na jednym akumulatorze jedziemy.
Cały czas, cały czas mamy jeszcze jedną kreskę. I tak jak mówię, wcześniej był naładowany. A patrz, ile ścian z tego wyburzyliśmy, nie? Tym, tym jednym sprzętem, więc jest naprawdę według mnie dobry sprzęt. Często przy jakiejś wkrętarki czy coś działamy, kilka otworów i, i lipa. Tutaj mamy już piękne loftowe pomieszczenie. Wcześniej też, Krzychu, powiedziałeś, że nie masz aktualnie pracowników, albo gdzieś to było na twoim kanale, że teraz pracujesz sam, że nie masz tylu robót. Jak to teraz wygląda w ogóle?
Znaczy wiesz co, no to było... Historia jest tego typu, że no trzy lata temu generalnie jeden z pracowników powiedział, że tam odchodzi gdzieś tam do innej roboty, drugi powiedział, że idzie, zakłada swoją firmę jakąś tam z kolegą i tak dalej. No ten drugi pracował pięć lat u mnie, tak więc też kawał czasu i tak sobie stwierdziłem, że jak mam po raz kolejny przechodzić przez ten proces rekrutacji, znowu kogoś szukać na siłę jakiejś roboty załatwić i tak dalej, i tak dalej, pomyślałem, że spróbuję pójść w drugą stronę i zajmę się troszeczkę właśnie social mediami, bardziej YouTube'em. Wtedy jeszcze to jakichś tam dużych pieniędzy nie przynosiło, teraz powiedzmy, że no mam z czego żyć, także no jakoś tam powiedzmy, że się popłaciło i krok w dobrym kierunku to był.
Okej, ale te wszystkie firmy remontowe, które istnieją, czy które się rozwijają, to dalej na rynku działają.
No jeszcze...
To nie jest tak, że rynek się <laughs> zamknął, że nie ma robót.
<laughs> Nie, nie, nie. Jest wiadomo, no, generalnie koniunktura jest taka, że raz są wzloty, raz upadki. No to jest standardowo, tak? No teraz akurat troszeczkę te kredyty zero procent jest znak zapytania, ludzie też się wstrzymują z zakupami mieszkań. Być może tej pracy jest troszeczkę mniej, ale generalnie jeżeli jest ktoś dobrym fachowcem, no to zawsze jakąś tam robotę ogarnie sobie. Ja też cały czas jeszcze działam, gdzieś robię jakieś łazienki, jakieś kolegom jakieś tam sufity podwieszane i tak dalej, i tak dalej. Nie wszystko nagrywam na YouTubie, bo też ile można w kółko ten sam content powtarzać na przykład na temat sufitów, ale też jeszcze jakieś tam usługi w pojedynkę świadczę. No taką jakąś łazienkę samemu czy coś to nie jest taki problem zrobić, tak?
Mhm. No tak, no tak, tak jak robiłeś to u mnie, powiedzmy nie samemu, ale, ale też to zrobiliście dość sprawnie. Czyli ten rynek dalej działa, dalej jak ktoś chce sobie założyć firmę remontową, czy pracować w tej branży, czy nawet samodzielnie Zakupić sobie sprzęt i robić tak jak my, jakieś wyburzenia, remonty i, i, i serwisy, no to, to dalej można.
Tak. Można, można spróbować, warto spróbować. Przy okazji powiem Ci tego mojego sklepu internetowego też różnych ludzi poznaję i też niektórzy mi swoje historie życia opowiadają i niektórzy e, zmieniają pracę z korporacji, przechodzą na e, budowlankę, naprawdę słowo honoru, i mówią, że się w tym odnajdują, że to ich pasjonuje, to jest dla nich lepsze, e, gdzieś tam łapią jakieś fajne roboty, szkolą się cały czas, bo to też jest ważne, także no.
Mhm. Także idzie, idzie się rozwijać, czyli nie przejmujcie się, że Krzysiek już ma mniej robót, to jest wręcz przeciwnie dla was dzwoneczek i lampka ostrzegawcza, żeby teraz zaczynać, bo Krzysiek...
Ja zrobiłem po prostu miejsce dla innych, więc kto chce, może te roboty po mnie brać.
No właśnie. A my teraz robimy miejsce dalej, będziemy kuć posadzkę, kafelki zrywać, więc bierzemy się dalej do dzieła. Teraz pytacie, moi drodzy, dlaczego jest tu taki bałagan, a my dalej kujemy podłogę i są trzy odpowiedzi. Po pierwsze, czy zapełnił nam się kontener? Po drugie, czy już nam się nie chce tego nosić? Czy po trzecie, dwie poprzednie odpowiedzi są poprawne? To możecie odpowiadać w komentarzach. <laughs> Minęło pięć sekund, więc odpowiadamy. I pierwsza i druga odpowiedź jest poprawna, bo po prostu już nam się nie chce nosić, a po drugie jest pełny kontener i nie mamy co z tym zrobić. Co, trzeba skuć jeszcze te posadzki. Zostawiam Ci też sprzęt Hilti z odkurzaczem, z taką dostawką do odkurzacza. dziewięćdziesiąt osiem procent kurzu ponoć wciąga, wsysa, czyli możesz sobie nawiercać później, jak będziesz na przykład robił stelaże, czy cokolwiek musiał nawiercić, to będziesz miał zasysanie. A co najważniejsze, ten sam akumulator pasuje do wszystkich urządzeń. Ale do tego jeszcze długa droga u Ciebie.
Jeszcze trochę.
Jeszcze trochę, więc musimy skuć troszkę tych kafelek, posadzki, wszystko co, do równego i będziesz wylewkę robił.
Tak.
Na wszystko?
E, no myślę, że tak. No połapię sobie poziomy tutaj po całym stropie i wyleję, żeby był poziom.
Poziom, no. Ja Krzyśkowi bardzo dziękuję. Albo Krzysiek w sumie mi dziękuję, nie wiem.
Również.
No tak sobie nawzajem podziękujemy i dziękujemy oczywiście wszystkim widzom, którzy w tym momencie zostawiają łapki w górę pod tym filmem, którzy subskrybują kanał Do Roboty albo którzy właśnie zaczęli subskrybować.
Dziękujemy sobie.
Jeśli potrzebujecie edukacji na tle YouTube'a, chcecie rozwinąć swój YouTube, odzywajcie się do mnie. Jeśli chcecie yy, jakiś remont zrobić albo wiedzieć, jak go zrobić, to oglądajcie kanał Wiedzieć <laughs> Krzyśka.
<laughs> Bardziej wiedzieć.
A jeśli potrzebujecie dobry sprzęt do remontu albo do swojej firmy budowlanej, no to Hilti jak najbardziej się poleca. No, niezniszczalny sprzęt, do tego jeszcze akumulatorowy z wymiennymi osprzętami, z wymiennymi akumulatorami. Polecamy serdecznie. My widzimy się w kolejnych materiałach, gdzie jeszcze ten sprzęt będę testował. Z Krzyśkiem myślę, że też się jeszcze zobaczymy nieraz na kanale Do Roboty. Siła, dzięki bardzo. Oglądajcie kolejne materiały.
Pozdro.
Z tej strony Wojtek Kaczmarczyk. Bardzo się cieszę, że dotarłeś do samego końca. Dziękuję Ci za oglądanie tego wideo i zachęcam do zobaczenia kolejnych filmów na kanale Do Roboty. Kliknij w kolejny film i zobacz, co tam ciekawego nagrałem.